Moi drodzy, kochani słuchacze, Best of dwa tysiące dziesięć Year Mix by Janri właśnie na waszych głośnikach, specjalnie dla was. I lecimy dalej! Za długo byłam w radiu chyba. <laughs> Cześć, witam was. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w dniu dzisiejszym. Uwaga, mam tusz do rzęs. Nie wiedziałam, czy to będzie wywiad z kamerą, czy nie, więc stwierdziłam lekki makijaż. Ale był bez kamery. Fajny wywiad, całe trzy minuty z pięćdziesiąt dziewięć minut muzyki. To nie był ten główny wywiad, tak jak była Susan, jak coś. W sensie, bo my nagraliśmy wywiad, który pójdzie później, a to, co nagraliśmy dzisiaj, to były tylko takie właśnie wstawki, że ten... Także to nie jest cały <laughs> wywiad, jaki tam był.
Jednak w internecie nic nie ginie i tak się składa, że na przykład Kasix oglądała ten odcinek newsów na streamku.
Kasia, ale z ciebie jest zadymiara!
Oj kurwa, to przez przypadek!
Co gdyby Kasia nie obejrzała tego materiału? No każdy by pomyślał, że Rewo pewnie kłamie. Brawa dla streamerów!
Dzięki! Chyba się przydałam do czegoś. W końcu! Po dwudziestu trzech latach życia! W końcu! Moja cała rodzina oprócz mnie bardzo często jeździ na ferie, na narty do Francji. I właśnie cała moja rodzinka pojechała sobie na narty do Francji. Dostałam od nich dzisiaj telefon. Jechali samochodem i na autostradzie przestały im działać hamulce. Ale dojechali! siedemset kilometrów jechali bez hamulców. Ja nie wiem, jak mój tata to zrobił, ale on jest naprawdę koksem, jeżeli chodzi o kierowanie. Wiecie, jak wyglądają drogi w górach? Drogi w górach wyglądają tak, że jak masz górę, pszt, pszt, tu jedziesz se drogą, tu jest dalej droga, to ty masz tak, tu masz drogę i jedziesz wzium, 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 wzium i tu zjeżdżasz. Tak zwane serpentynki. To jest mega wysoko. Jak masz dużo gór, górę za górą, to jeździsz tak praktycznie cały czas. Cieszę się, że dojechali cało i zdrowo. Nie wszędzie są takie tunele, żeby przejechać przez górę tędy. Jak dojeżdżacie do jakichś wiosek takich w regionach narciarskich, to tam bardzo rzadko się zdarzają w ogóle tunele. Ta, walił drifty, tylko że oni busem dziewięcioosobowym jechali. Piżama party w domu ekipy.
Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Weronika.
Ale cyc, to taki jeden wystaje.
Piżama party. Zamówiłam już materace, maszyny do popcornu, będą maseczki.
Tak wygląda piżama party? Jak ja szłam na piżama party do kuzynki, to piłyśmy wino całą noc i oglądałyśmy seriale. Duża ta maszyna do popcornu, to jest taka pełnowymiarowa maszyna z kina. Kasia z ekipy nie ma piżamki Wersow, bo przecież Kasia ma swój sklep, więc Kasia nie promuje piżamek Weroniki, bo, bo Kasia ma swoje piżamki.
To co teraz?
Prosecco Ponga.
Prosecco Pong. A ja grałam w beer ponga na Amarenę. Ja nie wiedziałam, że to trzeba specjalne nazwy do tego wymyślać. Myślałam, że beer pong to beer pong, ustawiasz sobie i sotykasz. W akademiku to było tak, że ty trafiasz w kubek, ale kubek jest i tak pusty. I ty dostajesz jakiegoś tajemniczego szota do wypicia. Ja tylko prosiłam, żebym nie dostała wściekłego psa, bo nienawidzę ostrego. Wiem, już pamiętam, miałam wam coś pokazać. Patrzcie, idziemy na TikTok. Chodzi o Nafcie. Nafci jeden film przeszedł strasznie viral, nie? dwa przecinek siedem miliona ma na tym filmie. I mi się pokazał w tym. Pokazał mi się, jak przeglądałam sobie w nocy TikToka, to mi się pokazał Nafci filmik. TikTok polega na tym,
Powabnie, a mnie to był popółki, jointem wannie, a nie kręcić nóżką zgrabnie.
I najlepsza jest sekcja komentarzy, bo w komentarzach ludzie jej piszą, nie wiem, ale mam wrażenie, że ona chce się upodobnić do Kasix w takim sensie, że głosem itd., ale nie wiem. Co jest? Dlaczego ktoś w ogóle tak myśli? Patrzyłam dalej i są komentarze w stylu tylko Kasix, Kasix po roku w Stanach. Dużo komentarzy w stylu dlaczego ona chce być jak Kasix? Tak sobie myślę, co jest? Ja myślałem, że to Kasix na początku. Ona od zawsze jest taka i nawet się zna z Kasix. Ona była pierwsza. Nie wiem, od kiedy ona się streamuje w sumie. Ludzie są dziwni. To, że macham rękoma, to nic. Gorzej, że macham nogą, a przez to biurkiem, to wtedy latacie jak pojebani, pojebani. Urodzisz mi dziecko? Nie, bo zostałabym pewnie drugim Leksiem, jakbym się z tobą spotkała. Kiedyś na samym początku mojego streamowania była u mnie grupa widzów. Stanowiła większy ruch na czacie niż cała reszta widzów. Nie wiem, czy jest Peter na czacie, ale była kiedyś taka grupa i Peter do tej grupy należał. I oni generalnie zajmowali prawie cały czat. Tylko z nimi gadałam na czacie, bo wszystko, co pisali, to było ich wiadomości na czacie. Całego Discorda rozruszali. I później zaczęły przychodzić nowe osoby do community, których ta grupa gnębiła. Wyzywała nowych widzów, nie, nie dopuszczała ich do kanałów głosowych, albo jak dopuszczała, to się z nich śmiała, wyzywali ich. I ja w tym momencie stanęłam przed wyborem. Albo zbanuję ich wszystkich, to było około dziesięć osób, przez co na moim czacie prawdopodobnie będzie dużo, dużo, dużo mniej wiadomości, mój czat będzie się prawie nie ruszał. Po drugie, możliwe, że zabiję mojego Discorda. Koniec końców zbanowałam tą grupę. Do tej pory niektórzy z nich mają bana na czacie, ale część z nich już odbanowałam po, po, po chyba dwóch latach. Czuli, że mieli za dużą władzę, że mogli kontrolować to, co ja robię na streamach i im się to podobało, a mi nie. E, więc się pożegnaliśmy i oto teraz ja jestem tutaj z wami, cudownymi widzami. Miło mi się z wami spędza czas. Jeżeli ja dostaję wiadomości, które mnie gdzieś tam hejtują, ja nie zawracam sobie tym głowy na tyle, żeby zapamiętać czyjś nick. Najczęściej, jeżeli jest to pierwsza wiadomość, to nawet może chłopa nie zbanuję, bo po prostu zignoruję. Ale jak widzę, że chłop jest na tyle atencyjny, drugi raz mnie będzie wyzywał, żebym odczytała, to mu daję bana, bo mi się nie chce, żeby mi się więcej powiadomienia klikały. I to jest niestety najlepsza rada na zaradzenie sobie z hejtem.
Dobra, tam znowu jest p***lenie, bo to słyszę. O, to teraz wejdę, powiem, żeby było ciszej.
W sensie ja nie mówię o konstruktywnej krytyce, która też się może pojawiać.
Mogłabyś być ciszej? Nie, serio cię przebija strasznie.
Ciebie zawsze słyszę na moim streamie.
Apeluję, abyś była ciszej, jak możesz.
Ja apeluję, żebyś sobie kupił k***a pianki akustyczne.
A co ja sobie mógł kupić pianki? Ty drzesz ryja, to ty sobie kup przecież po tej stronie są.
Nie, ty drzesz ryja, ja cię zawsze słyszę na moim streamie. Rozmawiam o ważnym temacie, edukuję widzów.
O czym?
O byciu toksyczną, atencyjną k***ą.
To wychodź.
Nie z doświadczenia. <laughs>
Dobra, to wyjdę.
Unlucky wyszło. I co? I jego może być słychać, tak? Ale mnie nie może być słychać. Ale mu k***a zrobię prezent zaraz. Pianki wygłuszającej mu tam namiot taki do ogrzewania kupię, żeby go tam zamknąć. Siedział w takim obitym skąpek pokoju. Idę zapytać Rema, czy gra w Fortnite'a. Jak Remo nie gra w Fortnite'a, to gramy w Wiedźmina.
Widzę, że masz bardzo ciekawe zajęcie.
No, a co tam?
Czy oni ci naprawdę piszą, Kasia nadchodzi za każdym razem, jak ja wstaję u siebie?
Na szczęście ignoruję tych czat i nie czytam go.
Okej. Zastanawiałam się może, czy nie zagramy jakiegoś duetu w Fortnite.
Chcesz zagrać duet w Fortnite?
Tak, zagrałabym z tobą duet w Fortnite.
Okej.
Czy jakby mnie ktoś wyzywał na twoim czacie, to byś go zbanował?
No z reguły tak robię.
Bo jakby ktoś cię u mnie obrażał, to ja też bym cię zbanowała.
Czemu ja bym, mi by się oberwało?
Co?
No powiedziałeś, że mnie byś zbanowała, co ja w tym wszystkim zawiniłem?
Nie, że zbanowałabym tego kogoś, jakby ktoś cię wyzywał.
A, no to zmienia postać rzeczy. Ale zazwyczaj u mnie już piętnowane jest wiadomości niemiłe, są piętnowane przez resztę społeczności.
Mm. U ciebie to nawet można dostać bana, jak w ogóle ktoś napisze o mnie coś.
Tak.
<laughs> Banujesz za nic, jesteś przewrażliwiony. O, pieniądze dostałam, idę.
Nie.
A, a chcesz mi dać jeszcze tak dziesięć minut?
Cześć. Tak.
To daj mi.
Dobra. A na co? Do, to, to dobra, dam ci. A mogę sobie zagrać? Tak to?
Tak, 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 możesz sobie zagrać. Możesz sobie jedną w T F T, czy tam w Jump Kinga, czy coś.
W T F T czterdzieści minut się gra.
Aha, myślałam, że piętnaście albo dwadzieścia.
No jak zajmujesz ósme miejsce, to tak, ale nie jak pierwsze jak ja.
Ała.
To nie wiem, co robimy.
Ała. <laughs> Ale dobre to było.
<laughs> A czemu nie?
Czemu jesz zupkę? Bo może zamówilibyśmy pierożki.
Ale za, zanim za...
B B B.
To będziesz oglądać zamiast ze mną grać?
Tylko początek chciałam, bo później chciałam iść siku.
A, no dobra. Czy nie chcesz zupka? Na pewno.
Nie chcę zupka.
Chcesz pierożki?
Chcę pierożki.
No to jak zamówisz, to mi też weź.
Teraz zamawiać, czy później zamawiać?
No zamów wtedy, kiedy chcesz, ja zjem i tak.
Ale to tak, żebyś już więcej dzisiaj nie żarł.
Ej!
No co, zjadłeś drwala, zjadłeś pad thaia, zjesz zupkę i pierożki.
No właśnie.
No właśnie.
Możesz do mnie dołączyć.
Dobra.
Chciałem cię wystraszyć jednocześnie.
Udało ci się, bo nie wiedziałam, kto wchodził mi do pokoju, skoro w tym momencie do mnie coś powiedziałeś, to ty.
A.
Idziemy na zadymy czy na spokojne granie?
Idziemy na randkę.
He, jak mnie zaprosisz.
Proponuję plażę.
Dobra. A stakujesz małe potki czy duże potki?
Ty, typu naprzeciwko.
Biało ma jeden.
Drugi zbity trochę, ale uderzył mnie.
Po głowie jeszcze jest.
Nie ma mamo do, na długo. Na daleko. Nie, nie, nie ten. Cofnij.
Ale ja na daleko też nie mam ammo, na blisko chciałam podjechać.
Dobra, zbity z całego armoru, jak coś tam jeden od, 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 od ciebie.
Na biało jest tutaj drugi jeszcze.
Ale... Ale to bez sensu, jak nie mamy amunicji tam podchodzić. Dobra, idę. Mało ma. Tu jest.
Biało ma, biało ma. A nie mam w ogóle ammo, do niczego nie mam ammo.
Obok jest.
O k***a, a tu zszedł. Tu, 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 na tym. Tu na górze masz, na górze, na górze. Dobrze, leży, leży. Na, za tobą, za tobą, za tobą, tu, tu, tu. O!
Trafiłem w niego już, a i tak bym go nie ściągnął.
Masz H P? Chodź, chodź tu, gdzie ty jesteś?
Ale piękna głowa, kurwa, remont z okna.
Chodź, chodź, chodź tu, chodź na dół.
A!
O k***a, tu jest dwóch, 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 dwóch.
Git, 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 ja ich potem. To oni mnie spuszowali. Czemu ty uciekasz, Katarzyna?
Bo mam trzy H P!
A, nie masz trzech, masz całe. Soczkiem rzuciłem w chłopa niechcący.
O k***a.
A talon?
Ja zamówię pierożki.
Ja nie chcę chyba. Nie, nie chcę, dziękuję.
Serio? Wiesz, że jednych nie przywiozą.
No do...
I mówiłam ci, żebyś nie jadł tej zupki.
Dobra, to chcę. Zjem, zjem!
Nie, teraz to wiesz co.
Przecież żartuję, dawaj, zamawiaj.
Nie.
Mi też wołowina chili poproszę.
Nie zamawiam.
No zamów, bo jestem głodny.
Nie.
No zamów.
Nie zamawiam.
Nie będę z tobą rozmawiać, bo przez ciebie nudlem się zadławi.
Jakim nudlem?
No jak to jakim nudlem? No k***a makaronikiem nudlem. Jak my to teraz zdzierżymy? Jak my to teraz zdzierżymy?
Nie wiem, zobaczymy, jak może sobie poradzimy, na pewno idzie.
Ty mnie nie rozumiesz serio?
Nie, rozumiem wszystko. Mówisz normalnie, no ja też to rozumiem.
Ale kobieto, uszy się myje.
Twoim zdaniem nie myję uszu, czy twoim zdaniem ty sobie myjesz tak, że w ogóle cię nie można zrozumieć?
Ja mówię normalnie.
Pewnie, że mówisz normalnie, teraz to też mówię normalnie.
Nie no, nigdy, nikt nie ma problemu ze zrozumieniem mnie, tylko ty, głucha babciu. Chodź, zagramy następny mecz, bo zaraz mnie jeszcze reumatyzm dopadnie od tego siedzenia na tych gamingowych fotelach. No rozłączyła się, a no nie mogę.
Czy ty masz z Remkiem przerąbane? No właśnie wiem.
Czemu się rozłączyłaś? Dobra, bo ci się coś psuje, chodź. No chodź, zagramy jeszcze meczyk. Dawaj. Chodź.
Nie, to wszystko w porządku.
Grasz meczyk czy nie?
Ale wszystko w porządku.
Grasz meczyk czy nie?
No wiem, że
Co? Nie rozumiem.
Umyj uszy, dziadku.
No ja wszystko słyszę, babka. <laughs> Grasz? <laughs> Grasz?
Mam ci ciepnąć laczkiem. Ciepnąć cię laczkiem? Ciepnąć cię laczkiem?
Przemoc?
Nie, to będzie ciepnięcie laczkiem.
No to nic poważnego. Grasz, czy się obraziłaś po prostu?
Nie gram.
To nie.
Idę sobie zrobić zupkę chińską, bo ktoś nie chciał zamawiać pierogów.
No miałeś zamówić, nie chciałaś, to nie.
Ty, ty miałeś zamówić.
Słuchaj, nie jesteś pępkiem świata, tak? Ale nadal bym zjadł pierożki. Jak byś zamawiała, to ja z chęcią też skonsumuję.
Nie, nie będę zamawiać. Dla jednej osoby się nie, nie opłaca zamawiać. Nie, nie dowiozą mi jednego zestawu.
No powiedziałem dlatego, że jeżeli byś chciała zamówić, to ja jestem skłonny również skonsumować takowy zestaw.
Nie, dla jednej osoby nie, nie przywożą już zestawu.
Są dwie osoby, skoro ty też bierzesz.
Dziękuję wam bardzo serdecznie za dzisiejszy stream. Mam nadzieję, że wam się podobał. Buźki, kocham was, jesteście wspaniali, najlepsi.
Nie przywiązujcie się do mnie za bardzo i nie myślcie sobie, że to coś faktycznie znaczy.
Zrób ktoś gifa takiego kwad- kwadratowego z tego później. Cześć, co tam?
Co robisz?
Nic, rozmawiam. A co? Co?
Nic.
No co chciałeś?
Nic nie chciałam.
Co się stało?
Nie, nic.
To o co chodzi? Czemu nie chciałeś ze mną zagrać? Głodny jest.
Jak mi kurwa przykro. <laughs>
Zjadłem takie o, pierożki bym zjadł. Takie dobre jeszcze by były z chili wołowinka.
Szkoda, że się nie zdecydowałeś.
Ja byłem zdecydowany. Nie, ty się obraziłaś i powiedziałem, że nie chcę. Nie jestem głodny, ale za dwie godziny będę, zanim dojadą.
No ale mi przykro, że się nie zdecydowałeś.
Haha. Pójdę sobie na stację, zjem hot doga.
Fajnie, przyniesiesz mi też?
No nie wiem właśnie. Jak ja chciałem, jak ty chcia- miałeś zamówić je, jak ty miałeś zamówić pierożka, no to mi nie zamówiłaś, widzisz?
Mhm.
A jak ja pójdę po hot doga, to ja ci mam brać hot doga.
A nie przyniesiesz mi hot doga?
No nie wiem.
Przyniesiesz mi hot doga?
Zależy jakie będą, no ty masz bardzo sublimowaną dietę, jeżeli chodzi o hot dog. Jeżeli nie będzie potrzebnych rzeczy, to może być kiepsko.
To co?
Chyba no będzie ci nie, smak- nie smakować ci będzie.
Nie przyniesiesz mi hot doga, tak?
Nie, postaram się przynieść. Jeżeli pójdę, to tak, no nie ma problemu.
Tak?
Tak, co to jest za problem walczyć?
To się cieszę, że się dogadaliśmy.
Ale jak pójdę, a jednak nie chcę hot doga.
Oh yeah. Jednak nie idziesz. I dla siebie po hot doga też nie pójdziesz.
Hmm. Nie, bo aż tak głodny nie jestem. No chyba, że bardzo w sumie zgłodniałem. Oj, zjadłbym.
No, też bym zjadła hot doga. Chociaż wiesz co, nie chcę hot doga.
Nie chcesz?
Nie.
Dobra, to ci nie kupię.
Ja sobie wezmę zupkę chińską.
No dobra, to też, mi się też nie chce iść. To co chcesz?
<laughs>
Słucham, co chcesz. Nie siedziałabyś tutaj tyle czasu bez powodu. Co byś chciała?
Zostawiam cię w spokoju. Rób se gify pod emotki.
To czat ma robić gify.
Ja wam zrobię czat takiego gifa, zobaczycie. Zobaczycie pięknego gifa.
Czat, czat ma robić gify.
Daj, daj, daj te włosy.
Czat ma robić gifa.
Chcę ci zrobić ładną fryzurę pod gifa. No zaczepiać cię trochę przyszło, <laughs> tak to nie chcę nic.
Mamy tego więcej w lodówce.
No jakbyś poszedł na stację, to byś miał.
Możemy zamówić z pierożkami. Skonsumowałabyś pierożki, jakby przyszły?
Za dwie godziny to już pewnie będę spać. Myślę, że gadasz głupoty.
Ała, boli mnie skroń teraz. Czemu mnie tak robisz?
Tykam cię.
Nie chcę, nie z... Nie zamawiamy?
Jak chcesz, to zamów. Nie, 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 nie.